Nico on the beat, Nico on the beat, Nico on the beat, Nico on the beat.
On a level, still roll deep on a level. I represent the best M Cs on a level. I don't know what they told you, but I'm not a mutt. You can never be like Y D on a level. Give me trophies, awards and medals, cause anytime I wanna put pressure on the levels, I save notes and I'm living off shekels. So tell a sound boy you can't play with the levels on a level. Still roll deep on a level. I represent the best M Cs on a level. I don't know what they told you, but I'm not a mutt. You can never be like Y D on a level. Give me trophies, awards and medals, cause anytime I wanna put pressure on the levels, I save notes and I'm living off shekels. So tell a sound boy you can't play with the level. Can't play with the level. Level, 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 level. Can't play with the level. Level, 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 level. On a level. I'm leveling, I'm leveling. The price of the house, yes, that's trebling. People wanna go to the hotspot and rave. If they ain't my friend, then I can't get them in. I came through murk inside grinder sets. Said I'm gonna work so I find the checks. Now I'm tied in and the money flies in. Tell the business team I'd like to invest. See, it's all fun and games, see you end up broke. I don't want my career to end up a joke. On a good day, you be making paper. On a bad one, you be looking for hope. So if you really want my advice and take it, try not to spend until you've made it. Just live within your means, innit? I don't need to front cause I've seen it. On a level. Can't play with a level.
Level, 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 level. Can't play with a level, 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 on a
Trzymaj.
I mamy trzech śmiałków. Oddaję Ci, Kamilu, głos. Drodzy Państwo, jeżeli słuchaliście uważnie tego, co Kamil mówił oczywiście przed swoim pokazem, wówczas na pewno wiecie, doskonale znacie odpowiedzi na pytania. Chodźcie, tak do wszystkich powiedzmy ogółem dwie strony do, za... do przedstawienia się. Kamil, oddaję głos.
Zebraliśmy kilku śmiałków, którzy będą musieli się zmierzyć z pytaniami odnośnie M T B Stuntu. Kto podniesie rękę najszybciej, odpowiada i zgarnia nagrodę. Pierwsze pytanie. Jak nazywają się metalowe rurki przy kołach? Myślę, że pan w czarnym? Pewnie. Brawo, wielkie brawa! Tak, tak. Dobry, dobra odpowiedź. Zaliczymy w takim razie wielkie brawa. Zwyciężył pan w czarnym. Już zaraz przekazujemy nagrody i będzie teraz trik specjalny. Nagrody są sponsorowane przez Bike by S G, sponsora dzisiejszego pokazu. Także wielkie brawa dla uczestników konkursu.
Drodzy Państwo, najdziwniejszy konkurs na świecie. Ci, co odpowiedzieli dobrze, dostali nagrodę. Ci, co odpowiedzieli źle, dostali nagrodę. A teraz zapraszamy Państwa i bardzo gorąco i serdecznie zachęcam do...
Aż się stresowałem.
Drodzy Państwo, Kamil Kobędzowski, czołowy przedstawiciel światowego M T B Stuntu. To trzeba powiedzieć bardzo głośno i wyraźnie. No i teraz pytanie, Kamil, powiedz nam, wczoraj już to tłumaczyliśmy, Państwo są niektórzy pierwszy raz, pierwszy raz, czym jest M T B Stunt?
M T B Stunt polega na akrobatycznej jeździe rowerem, e, wykonywanie trików na tylnym kole, na przednim kole, na dwóch kołach, czyli akrobacje i łączeniu tego wszystkiego w płynną jazdę, w płynny przejazd.
Drodzy Państwo, czyli w przeciwieństwie do Krystiana, Krystian miał cały tor, pokazywał, to był taki trialowy pokaz. Tutaj jest, rozumiem, prosta nawierzchnia i rower, i zawodnik.
Tak.
Drodzy Państwo, dlaczego o tym mówię? Proszę słuchać uważnie, bo potem podczas pokazu trzy osoby, które najgłośniej będą kibicowały, są zapraszane na tor. Proste pytanie, jak znacie odpowiedzi na te pytania, dostajecie nagrodę od sponsora pokazu, więc zapraszamy, a tym sponsorem jest oczywiście firma Bike by S G. No i teraz pytanie, jak wygląda rower do M T B Stuntu? Czy to może być każdy rower, czy już powiedzmy taki profesjonalny, czyli jak sobie zawodnik przygotuje, co on musi mieć na pewno?
Znaczy taki rower, jak je mam ja, cechuje się tym, że ma siedzenie, które jest bardzo przyczepne, szerokie, gdyż na nim staję, siadam i nie mogę się z niego ześlizgnąć, więc to jest takie odróżniające. Na pewno ma wsporniki przy kołach, czyli pegi, na których staję i wykonuję triki. I ma mocne hamulce i opony typu slick. No, nie ma zbyt wielu tak naprawdę wyróżników. Na różnego typu rowerach można wykonywać triki. Mój rower jest przygotowany tak, żeby, żeby móc zrobić coś więcej.
Rozumiem. E, powiedziałeś, czym jest M T B Stunt, przypomnijmy, i to jest, rozumiem, podczas zawodów M T B Stunt oceniane przez sędziów, tak? Po pierwsze, triki na...
Triki na tylnym kole, czyli wheelie, triki na przednim kole, czyli stoppie, akrobacje, czyli triki na dwóch kołach oraz styl, czyli to, jak zawodnik łączy ze sobą wszystkie te akrobacje i triki.
Wheelie. Wszystkie elementy, rozumiem. To, drodzy Państwo, nie uprzedzajmy. Wiem, że powinien się odbyć konkurs. Konkurs będzie zaraz po pokazie. Ja zapraszam.